Słuchajcie kochani, już jesteśmy pod biurem schroniska w Słupsku. Za chwilę przekażemy te obróżki, które właśnie zbieraliśmy dzięki waszym wpłatom, dzięki waszym pieniążkom. Za chwilę przyjdzie nasza koleżanka, pracownica tutaj i zostaną przekazane obroże. Także nie, pieniążki nie zmarnowały się, nie zmarnują się i cały czas będziemy zbierać dalej. Tu mamy cały czas współpracę, także wszystkie pieniążki, które będziecie nadal wpłacać, które będziemy zbierać, cały czas będą przekazywane. Także już z góry wielkie dzięki i do zobaczyska za chwilę. Dobra, słuchajcie, już jesteśmy w środku, już jesteśmy z naszą koleżanką Miśką, której szybciutko przekażemy obroże, także to będzie szybka akcja, bo ona się bardzo też spieszy. Także tutaj mamy właśnie te obroże, piętnaście obroży, te, na które zbieraliśmy na razie pieniążków, reszta pieniążków za chwilę też będzie przekazana, bo mamy już prawie na następnych piętnaście dzięki waszym wpłatom. Także tutaj
Przekazujemy.
przekazujemy.
Dziękujemy pięknie.
<laughs> Słuchajcie, zwierzaki się będą mega spieszyły, cieszyły. Tu mamy nawet przedstawiciela, też przyszedł do nas, przyszła do nas, tak?
Tak, Zafira.
Zafira do nas przyszła też tutaj, żeby się z nami jeszcze przywitać. Także jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczyska, czekamy na kolejne wpłaty, oglądajcie nasze kolejne streamy.